Hej, cześć, witajcie, z tej strony gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Tower Conquest. Moi drodzy, dzisiaj będziemy kontynuować to, co ostatnio, oczywiście ostatnio sobie zrobiliśmy. Mamy jakieś nowe oferty, których nie chcę za bardzo ruszać, szczerze mówiąc, w chwili obecnej przynajmniej, ponieważ bardzo dobrze gra mi się tą podstawową talią. Jeśli chodzi o armię, nie wiem, co gra tu jeszcze próbuje mi zasugerować. A, bo odblokowaliśmy ostatnio nowe karty, dlatego, dobrze. W takim razie lecimy sobie, moi drodzy, na kolejnego przeciwnika. Tym razem możemy użyć oczywiście tego Old One, który ma 900 zdrowia i będzie prawdziwym tankiem. Na razie do tej pory najwięcej miał nasz rycerz, który miał 300 zdrowia. No a ten jest totalnym kozakiem. Pewnie będzie kosztował fortunę, ale co tam, niech będzie. Kosztuje 500. To nie jest mało, to nie jest mało ani troszkę. Dobra, zobaczmy, co z naszym przeciwnikiem. Nasz przeciwnik już wyrzucił kogoś, więc my również postarajmy się uzbierać trochę pieniędzy i kogoś wyrzucić, na przykład takiego rycerza, taką łuczniczkę i takiego podstawowego knypka, który będzie tu chodził i walił packą, proszę bardzo, będą w stanie cokolwiek zrobić. Dobra, upgrade'ujemy się, upgrade'ujemy się. Znowu podstawowego knypka walimy, żeby był w stanie, znowu walimy rycerza i ciśniemy, ciśniemy. Zaraz mamy oczywiście ulta, więc będziemy w stanie tutaj cokolwiek więcej zrobić. Już mamy ulta, który zestrzelił tylko. Dobra, mamy tutaj cokolwiek. Bardzo ładnie poszliśmy z tym wszystkim. Ulepszamy maksymalnie 650 i zaraz wypuszczamy naszego wspaniałego użytkownika. Jeśli chodzi oczywiście o 500, proszę bardzo. <laughs> Totalny kozak, totalny kozak. Wypuszczamy jednostki. Jebut! <laughs> Dwóch naraz na hita! Totalny kozak. On chyba bardzo lubi, kiedy przeciwnicy się zbierają w jedno miejsce tak naprawdę. On chyba uwielbia to po prostu. Leci kula w wrogą bazę. Zaraz możemy sobie puścić oczywiście znowu łuczniczkę, możemy sobie puścić rogue'a, możemy sobie puścić kogo tu chcemy. O kurde, jaki robot! Kozacki. No ale długo nie pożył. <laughs> Nie był w stanie zbyt długo podziałać tutaj. Proszę bardzo, jeszcze mogę przyspieszyć. No i tłuczemy jego bazę, on już nie jest w stanie nic zrobić. Proszę, stryk, porobione wszystko. Bardzo ładnie, bardzo, bardzo mi się to podobało w takim razie. Tutaj sobie cofniemy oczywiście i idziemy sobie na skrzynkę, z której powinniśmy dostać fajny robot chest i dostajemy... Aha, jednego robota dostaliśmy. Niezbyt dużo, szczerze mówiąc, na chwilę obecną. Teraz tak, możemy pójść sobie tutaj. Znowu mamy jakieś podstawowe jednostki. Ta ma bardzo dużo zdrowia, paladyn ma bardzo dużo. Aha, czyli to są wolne jednostki, ale w miarę silne. Dobrze, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jesteśmy bardzo blisko siebie, więc z tego się również obawiam. Szczerze mówiąc, bo dopóki mój przeciwnik nie wyrzuca kogokolwiek, to ja też nie muszę się tym na razie martwić. Proszę bardzo, kolejne. Tym bardziej, że te jego jednostki są wolne. Na razie nic się nie dzieje.
O, dobra, wyszedł paladyn. Trzeba cokolwiek z tym zrobić. Czy zdążę wyrzucić swoją najlepszą jednostkę? Jest taka szansa, że zdążę. Dobra, zdążę, zdążę. Jest. Pam! Do widzenia. Proszę bardzo, rycerz wychodzi. Jeszcze pomagamy wam. <laughs> Do widzenia, panie paladyn. <laughs> Najsik. Jeszcze łuczniczkę sobie wyślemy. O kurde, on tu strasznie mało zadaje. Dobra, wysyłamy jednostki. No, rzeczywiście on tutaj sobie daje bardzo fajnie radę. Jeśli chodzi oczywiście o tego paladyna, ale no... No... Nie jest to coś, co jest najlepszym sposobem na obronę. W sensie, no ten gościu tutaj nasz rozwala totalnie system. Odblokowaliśmy coś, jakąś wieżyczkę mamy. Dobra. Chętnie, chętnie poproszę. Za każdym razem gra stwierdza, a nie chcesz kupić jeszcze czegoś przypadkiem? Jeśli wy w ogóle byście chcieli kupić coś fajnego, to oczywiście na Enebie jesteście w stanie kupić bardzo fajne gierki. Tanio, pierwszy link jest w opisie. Tego typu gierki można kupić, ale również różnego innego rodzaju gierki. Myślę, że warto sobie oczywiście kupić taniej, bo możecie kupić wtedy na przykład czasami dwie gierki w cenie jednej. To jest, myślę, w ogóle już totalny kozak, jeśli chodzi o to. Dalej będą raczej paladyni i tak dalej właśnie. Dalej będzie to samo. Więc zobaczmy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Myślę, że jestem w stanie znowu O, ma łuczniczkę! To jest dopiero śmieszne. Dobra, ona powinna podejść w momencie, kiedy ja wyrzucę sobie swojego najlepszego. A mamy już max. Dobra, niech będzie. I wyrzucamy oczywiście tego. Rzucamy sobie kulę ognia, która wywala łuczniczkę, której nie ma już w tym momencie. Ona nie istnieje, nasi sobie są w stanie cokolwiek zrobić. Proszę bardzo, my sobie ulepszamy znowu. Mamy znowu rycerza, proszę bardzo, mamy naszego wspaniałego chłopka. Oni się tu śmiesznie tłuką, to jest tak trochę jeden za jeden, bym powiedział. Dobra, mamy kolejną łuczniczkę. Proszę bardzo, to już trzy łuczniczki, znowu podstawowy chłopek. Bijemy sobie w bazę, ulepszamy sobie oczywiście. W ogóle jesteśmy w stanie tylko... O, nie mogę klikać poza ekran totalnie. Wyrzucamy sobie wszystkich, strzelamy jeszcze tym. O! Karty! Poproszę, poproszę karty. To mi się, na łuczniczkę karty mi się bardzo przydadzą. Zobaczmy, czy jakaś sensowna ilość tych kart poleciała, żebym był w stanie cokolwiek zrobić. Nie. <laughs> Zdecydowanie nie. Czyli ja też mógłbym paladynów sobie odblokować. Właśnie, to zobaczmy, jak w ogóle wyglądają te inne jednostki. Możemy odblokować tą jednostkę. Ona nie zadaje jakoś wybitnie dużo. Nie wydaje mi się, że będzie lepsza. W sensie walczyłem na nią. To może być ciekawe. Co to robi? Co to za robocik? 250 i 25 bije. Śmieszny może być Spiderbot. Nie wiem, ile kosztuje, nie wiem, gdzie mam patrzeć na jego cenę. A, 325 kosztuje many. Jak na te statystyki, to tak raczej średnio. Mamy tutaj jakąś postać jeszcze. Sun Goddess, czyli bogini słońca. Kosztuje 500, zadaje 100 i 350 zdrowia. To nie jest jakoś też wybitnie dużo. Pagada. Pagoda. Dobrze, to jest jakaś tam inna wieżyczka. I tu mamy jeszcze ufolutki. <laughs> Myślę, że ten ufolutek nie będzie najlepszy. Kosztuje 225. To jest... A, możemy go jeszcze ewoluować. Dobrze, ewoluujemy go w takim razie. Nice. I zmienił sobie wygląd leciutko. Ale myślę, że na chwilę obecną jestem zadowolony z tego, co posiadam obecnie. Nie mamy tu nic więcej do zrobienia. Tak naprawdę questy możemy jakieś odebrać.
Niewiele, tylko kilka tych gemów, no ale dobrze. Proszę bardzo, zainwestujmy sobie i lećmy z tym wszystkim. Pyk, atak. Proszę bardzo, daleko są? Nie są jakoś wybitnie daleko, ale jesteśmy w stanie cokolwiek tutaj zrobić. Uwaga, kolejne 100! I teraz za 150 powinniśmy być w stanie zupgrade'ować to i uzbierać jeszcze 500 teraz na... A nie, nie jesteśmy w stanie, bo musimy zupgrade'ować jeszcze raz. Dobra, to teraz jesteśmy w stanie uzbierać na naszego najlepszego, który... O, jakaś włóczniczka wychodzi. Dobra, jesteście tak wolni, że nie jesteście w stanie zbyt wiele zrobić. O, jeszcze łuczniczka wychodzi. Dobrze, w takim razie pyk, lecimy z naszymi wojskami, lecimy z chłopkiem, lecimy z kulą, która tutaj bardzo ładnie pomoże nam z tym wszystkim. On tu pada w tym momencie, dziękujemy ślicznie, mamy łuczniczkę. Ta łuczniczka ich to też zbyt wiele nie zrobi. <laughs> Nie była w stanie ewidentnie zrobić zbyt wiele. My tu już pójdziemy powoli na ich bazę, nasz rogue sobie tu wchodzi, proszę bardzo. Myślę, że stanie idealnie przed nim. Nawet nie, idzie na łuczniczkę! Ciach, ciach, proszę bardzo, ale ją zdziałał. Proszę bardzo. <laughs> Nie była w stanie zbyt wiele zrobić. Bardzo ładnie. Ulepszamy sobie, bo i tak nie musimy nic więcej robić. Wypuszczamy kolejne jednostki. Jest całkiem ciekawie. O, chciałem kulę jeszcze wysłać na sam koniec. Nie byłem w stanie. No trudno, trudno. Jest skrzynka za level 6. Bardzo fajnie. Co prawda żadnych kart, to jest troszkę mniej przyjemne. Tutaj, proszę bardzo, otwórz skrzyneczki. Dziękuję ślicznie. Zobaczmy, co mamy w sklepie jeszcze w ogóle ciekawego. Moglibyśmy za 150 zlevelować podstawową jednostkę, to byłoby fajne. Rycerza też moglibyśmy zupgrade'ować. Co to jest? 230 kart, 80 tysięcy golda. W sensie nie interesuje nas to aż tak mocno. Jeśli chodzi o to, to tutaj no... Czy dostajemy za to gemy? Nie dostajemy gemów. Problem. Market. To jest jakiś nekro do odblokowania. Nie chcemy tego robić. Moglibyśmy kupić sobie trochę gemów. W sensie najtańsze gemy są... Tutaj tak byśmy tylko jedną skrzynkę otworzyli. To jest strasznie słabe. Chyba nie potrzebuję na razie nic. <laughs> Szczerze mówiąc. W sensie, zamiast rycerza to ten chłopek tu, ten jest wspaniały po prostu. On ma 900 HP, a mogą też jednostki ulepszyć na 6. poziom. No ale no dobra, no nie jestem w stanie w chwili obecnej nic zrobić. Wydaje mi się, że to jest jedna z prostszych tak naprawdę obecnie rzeczy do zrobienia. O, możemy przyspieszyć razy 2. O kurde, tutaj ktoś już idzie. Dobra, wysyłamy jakieś pierwsze jednostki, żeby się oczywiście bronić. O kurde. Krytyk, proszę bardzo. Ciach, kolejny rycerz i ciach. Lecimy tutaj i łuczniczkę puszczamy na tyły. Niech ona tutaj też pomaga troszeczkę. Kula! Bardzo ładnie. Proszę bardzo, kula daje fulla. Ulepszamy za 650, żebyśmy mogli. Zaraz tutaj wszystko powinno fajnie sobie polecieć. Wypuszczamy chłopków pojedynczych. Niech się trzymają i puszczamy naszego bydlaka totalnego. Pyk. Leci, proszę bardzo. On zawsze tutaj jest w stanie zezłomować wszystkich.
Pyk, pyk. Kuli na chwilę obecną nie potrzebujemy. Tutaj jakieś dodatkowe karty, jakieś inne rzeczy ulepszamy, bo nie jestem w stanie zbyt wiele zrobić. Pyk, pyk, pyk. Tego paladyna to rozwalicie sami, nie? Proszę bardzo, no jasne, że tak, że rozwalicie. Jak żeby inaczej. Up, do widzenia. Nie ma Możemy jeszcze ulepszać. Jestem w szoku totalnie, że jeszcze można. No, chyba ta jego baza zbyt długo nie wytrzyma. Nasz w ogóle ma chyba całe zdrowie cały czas? Nie, już ma mniej niż pół zdrowia. O, tu zbieramy. Chciałem zebrać jakieś efekty, coś tego. Nawet nie nadążę, bo tak szybko rozwalają to wszystko. Ach, come on. Dobrze, walczymy. Uuu, Bishop. Dobrze, czyli kolejna jednostka tym razem. Dobra, atakujemy. O kurde, daleko są. To jest bardzo przyjemne. Jak są bardzo daleko, to mi to bardzo pasuje. Dobrze, przyspieszamy troszkę, ulepszamy. Cały czas zbieramy hajsik. On chyba też zbiera hajsik cały czas. Dobra, wychodzi paladyn. Wychodzi też ta, więc sobie zbieramy cały czas do 500 i wypuszczamy naszego pierwszego gnomka. Wypuszczamy też oczywiście tego, wypuszczamy sobie tego i wypuszczamy kulę ognia. Niech będzie. Mają też łuczniczkę, która będzie nam przeszkadzała minimalnie. Kolejny rycerz. Dobrze, zbieramy sobie pieniążki, proszę bardzo, kolejny. Ulepszamy sobie tutaj jakieś, o, pieniążki dla nas, bardzo ładnie. Pyk, wypuszczamy tego, wypuszczamy tego. O kurde, jaki on jest duży! Dobra, on jest bardzo duży, szczerze mówiąc. Kula ognia! <laughs> Ulepszamy jeszcze raz. I rzucamy jedną, drugą, trzecią jednostkę. No i koniec tak naprawdę. Nie jestem w stanie nic więcej zrobić. Albo raczej on nie jest w stanie nic więcej zrobić. Kurde, ta duża jednostka jest taka potężna. Zbieramy sobie kolejną Kingsman Chest. Dobra, mamy jakiekolwiek tam karty. Nie jest to zbyt dużo. Czy czegoś nie zrobiliśmy? A, tu nie mamy serduszek zebranych. Żebyśmy byli w stanie zebrać wszystko. A za serduszka co będzie? Nie jestem w stanie stwierdzić, co będzie za serduszka. A tu też nie zrobiliśmy serduszek? Chwila. He, nie zrobiliśmy tego, żeby w ogóle nie dostać obrażeń na bazę? Dobra, to zrobimy to jeszcze raz, niech będzie. Nie wiem, jakim cudem tego nie zrobiłem, ale okej. To jest przecież banalne. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, zapraszam przeciwników. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz musimy ulepszyć i pyk. I jeszcze raz, może nawet zdążymy. Gro? Dobra, idzie, proszę bardzo. Idzie do nas chłopek. A, ja wiem dlaczego, bo ja za późno ich wysłałem. Już pamiętam. Ja ich za późno wysłałem po prostu i dlatego tak wszystko wyszło. Proszę bardzo. Musimy uzbierać sobie 200. Albo kulę ognia chociaż, o. Kula, która jest w stanie cokolwiek zrobić. Dobrze, wysyłamy w takim razie teraz bydlaka. I on już jest w stanie zrobić... O! Zamrozimy was minimalnie w miejscu. <laughs> Żebyście nie mogły się za bardzo poruszać.
Dobrze, w takim razie w ten sposób tutaj łuczniczka niech będzie, kula ognia zaraz znowu będzie również. Proszę bardzo, teraz kolejna jednostka, teraz za 200 wyślemy sobie Rogue'a, który będzie w stanie bić. I przyspieszamy, pyk. Wasza baza sobie tutaj leży, jeszcze kula ognia leci i do widzenia. O, wieżyczka, bardzo fajnie. Także zrobione. I teraz jeszcze nadrobimy sobie to w takim razie również. Lecimy, proszę bardzo. Przyspieszamy, pyk. Przyspieszamy podwójnie. Stóweczka. 150. Dobra, wysyłamy pierwsze jednostki. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, dosyłamy, dosyłamy, dosyłamy cały czas jednostek. Cały czas kula ognia leci. Dobrze, ulepszamy, żeby mieć 500. Jak wyślemy już ciężkiego, to nie ma się czym martwić, szczerze mówiąc. Dobra, jest ciężki wysłany. Proszę bardzo. Raz, dwa, kula ognia się ładuje, kolejny łucznik. A nie zdążyłem, kurde, czasem te karty lecą tak szybko, że nie jestem w stanie nadrobić, wyrobić z tym, co się dzieje. No i proszę bardzo. Zrobione! Wszystkie serduszka załatwione. Wieża nie została nawet zaatakowana, dzięki czemu jestem w stanie dostać oczywiście kolejną nagrodę. Nie? A, bo tu jeszcze, dobra, jeszcze te roboty, Jezus, dobra, niech będzie, niech będzie, rozumiem wszystko. Lecimy, 50. Za 100 ulepszamy, dobra, musimy teraz wysłać rycerza i tego na raz. Raz, dwa. Nie jestem w stanie to chyba zbyt wiele zrobić w tym momencie, żeby ich powstrzymać. Rycerz kolejny. Nie atakujcie mi bazę, to jest najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić obecnie. Kula, dobra, jest. Moja baza chyba nie została zaatakowana, mi się wydaje. Lecimy z tym wszystkim. Dobra, ulepszamy. Zbieramy na tego za 500, żebyśmy byli w stanie cokolwiek zrobić. Dobra, jest kolejny robot. Kolejna łuczniczka, kolejni ci tutaj do bicia, bardzo ładnie, spoko. Ulepszamy do 500, pieniążki jakieś lecą. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Mamy kolejnego robota, pomijamy to wszystko. Jest, dobra, wychodzi nasz. Chyba nie dostała nasza baza, chociaż nie wiem, czy jest na szaro. Your tower undamaged. A, to jest chyba to, co obecnie się stało, ale nie wiem, zobaczymy z tego, co wszystkiego wyjdzie. Dobra, wysyłamy kolejne jednostki, mamy tyle hajsu, że jesteśmy w stanie to zrobić. I teraz, czy nasza baza dostała obrażenia? Nie dostała obrażeń, więc bardzo, bardzo ładnie. Dzięki czemu dostajemy kolejne karty. Transformer acquired. I przechodzimy sobie dalej do kolejnego etapu tak naprawdę, ale najpierw sobie wrócimy i zobaczymy, jak nasza armia. Co jest? Upgrading is the key to success to battle. Tap a unit to upgrade it. Aha, po prostu w ten sposób, żeby zwiększyć poziomy. Dobra, czyli oni będą się też podświetlać w momencie, w którym będą do zupgrade'owania. No plus 2 obrażeń to plus 2 obrażeń. Ten pewnie dostanie, no ten dostanie zdecydowanie więcej, jeśli chodzi o to. Ten tu... A, ja go nie miałem zupgrade'owanego na maksa. I wieży też nie miałem na maksa. Dobra, ile mam pieniędzy? 35 tysięcy. Jeśli chodzi o naszą armię, dalej nie jesteśmy w stanie tu nic więcej wykupić. Tu coś mamy do odblokowania. Podstawową jednostkę Transformer jakiś. A nie, bo to jest wieża. To nie jest podstawowa jednostka, to jest w ten sposób. Z questów również zbieramy sobie jakieś tutaj pierdołki małe. To nie jest potrzebne. Tutaj mamy również 2, 3, 3 etapy.
No, może być ciekawie. Znowu z zombie walczymy. O, nie mamy energii. Chwila, a ile jest wymagane energii, żeby walczyć? Gro? Klikam na to. Aha, nie mamy w ogóle, mamy 5 jednostek. Dobra, to ładujemy. A, możemy maksymalnie 5 bitew zrobić z tego, co rozumiem. Dobra. W takim razie lecimy sobie z tym wszystkim. Ulepszamy. Ja chyba mogę ogólnie na całość klikać, tak? Tak, na całość. Rycerz, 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 rycerz. Dobra. Bardzo ładnie. Poszedł rycerz. Idzie giermek. Idzie tam ten kolejny, co wybucha. Jakby wybuchł sobie z dala od mojej bazy, to byłoby bardzo przyjemnie, szczerze mówiąc. Oj. To chyba nie zadaje bazie obrażeń, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Przynajmniej liczę na to. Dobrze, ulepszamy na 500 i teraz zbieramy. Tam jakieś pieniążki lecą. Muszę uzbierać. Dobra, kula jakaś leci. Dobra, rozwalajcie to. Ciachniesz go tam? Nie jestem w stanie stwierdzić. Dobra, za 500 kupujemy. Ciach i lecimy teraz już. Nie jest tak banalnie. Nawet jak wyślę tego wybuchającego, to nie powinien być problem. Pyk, łuczniczka. Łuczniczka bardzo również pomoże. I walimy w tą jego bazę. Lecimy cały czas. Pyk, dostajemy. Niech będzie ten, niech będzie ten, niech będzie kula. Kończymy. Raczej wszystko zrobiłem. Raczej. 2. Jest, bardzo dobrze, bardzo fajnie. O, kolejna skrzynka, poziom 7. A i teraz maksymalna energia. Teraz, w tym momencie, kiedy przy... A i gra troluje sobie ze mnie. Po prostu troluje. A mogłem obejrzeć jedną reklamę i by wystarczyło, ale nie. Po co? Po co, Krystian, po co? Ile mamy teraz zdrowia na bazie? Plus 60, zawsze coś. W sensie i tak planuję nie dostawać obrażeń, ale to już jest inna kwestia. Dobrze. O, tu jest szkielet. Dobra, on nie ma zbyt dużo zdrowia, więc jest ok. Bardzo ładnie, lecimy sobie z tym wszystkim. On na chwilę obecną nie jest w stanie tu nic zrobić. Dobra, ulepszamy znowu kolejny raz. Dobra, lecą pierwsze jednostki. Niech mój chłopek sobie poleci na niego. Dobra, fajnie, fajnie muszę przyznać, bardzo fajnie, super. O, ten szkielet, nie, szkielet ginie zaraz, dobrze. Podstawowych chłopków wysyłamy, ulepszamy, ten tu sobie i tak wybuchnie, to nie jest problem. Ulepszamy jeszcze raz na 500. Dobra, proszę bardzo, to sobie strzelaj w nich, bez żadnego problemu, zbieramy sobie pieniążki. Pyk, ciachaj go, tutaj myślę, że ten w ten sposób. Dobra, najlepszy i wychodzi bomba, proszę bardzo, bomba, plomba. I do widzenia wszystkim przeciwnikom, wszyscy sobie giną w tym momencie, nice! O, pyk, pyk, dobrze, tu wysyłamy kolejne jednostki, tyle pieniędzy, że nie mam kogo wysyłać. Proszę bardzo, łuczniczka. No i kończycie to tak naprawdę. Nic nie musiałem robić, bardzo przyjemnie. Dziękuję ślicznie, wszystko odblokowane. Kolejny etap, tym razem, a ta Banshee będzie. Ona była upierdliwa, jeśli chodzi o to, ale zobaczymy, czy będzie w tym przypadku.
Za setkę znowu, pyk. Ulepszamy. Za 150 ulepszamy. Niech leci sobie podstawowy jakiś i rycerz, bo to i tak wybuchnie jeden z nich. Dobra, niech będzie. Dobrze, jest. Łuczniczka tu sobie coś robi. Jest i rycerz. Jest i rogue. I ten. Kula, proszę bardzo. Zbieramy sobie. Ulepszamy na 500. Bardzo ładnie wysadził mojego, po prostu perfekcyjnie. Wysyłamy najlepszego kozaka, jeśli chodzi o nasze jednostki. Wysyłamy w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Pff, bardzo ładnie. Muszę przyznać, wysyłamy rogue'a, wysyłamy kolejnego chłopka. Zbieramy karty, to też również bardzo przyjemne. I kula leci i do widzenia. Nie wiem, co to dawało jeszcze energię? Ciężko stwierdzić. Kolejny etap. Szkielet wilk jest. Dobrze, Leaper. No on ma już więcej zdrowia, więc mogę się bardziej go troszeczkę obawiać. Ale zobaczymy. Dobrze, minimalnie szybciej. Pyk. Teraz na 150. Jesteśmy w stanie dalej polecieć. Dobra, idzie sobie rycerz. Pyk, leci sobie ten. Zaraz łuczniczka pójdzie i pomoże. O, on przeskakuje przez nich, to dlatego. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Teraz już wiemy, jak działa ten Leaper, czyli który przeskakuje. Nie chcemy go, więc na początku zaczniemy sobie już wysyłać podstawowe jednostki. Na początku wyślemy sobie rycerza. Niech już idzie, bo będzie tu omijał bardzo mocno. Spróbujemy sobie też wysłać, o proszę bardzo, łuczniczkę, żeby móc od razu wysłać kolejnego, który będzie nam tu pilnował. Pyk i pyk. Dobra, jest. Na razie się trzymamy. Niech będzie. Ulepszamy. Leci. O Boże, kula poszła na totalnie nie na to, co chciałem, ale niech będzie. On tu będzie starał się omijać cały czas tych przeciwników. To mi się ani trochę nie podoba, ale na początku, wiadomo, robimy w ten sposób, ulepszamy sobie, żeby kupić... O, mamy Leapera już sami w tym momencie. On jest spoko, ale no, myślę, że większa ilość... O Jezus, ulepszyłem, nie to powinienem zrobić totalnie. Leaper giń, do widzenia, masz sporo całkiem zdrowia. I ziup, pod waszą bazę. I teraz ulepszamy sobie tego i teraz już nie muszę się martwić o nic, tak naprawdę. Jak już jestem w stanie tamtego wysłać, to już jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo, proszę bardzo, cyk. I do widzenia państwu. Mamy dużo pieniędzy, więc wysyłamy wszystkie jednostki tak naprawdę, które są możliwe. Pyk, krytyk, cyk, cyk, no i proszę bardzo. A to robaki w ogóle z niego wychodzą, jak on zginie. Dobra, proszę bardzo, kolejny, ostatni etap. Co to jest? Reaper. Wolny, potężny bohater. O, spawnuje zombie za każdego zabitego przeciwnika. To będzie ciekawa jednostka, jeśli chodzi o to, myślę. Ulepszamy się dwukrotnie na pewno. I dopiero teraz jesteśmy w stanie... O nie, dobra, oni są dalej. Dobra, idzie Banshee, niech będzie. Idzie Banshee, idzie sobie ten. To nie jest żaden problem. Wyślemy sobie jeszcze łucznika. Wyślemy sobie jeszcze podstawową jednostkę, wyślemy sobie jeszcze rycerza. I zaraz będziemy się próbowali ulepszać oczywiście, żeby móc tu cokolwiek zrobić więcej. Wysyłamy was, proszę bardzo. Ulepszamy jeszcze raz. Zbieramy 500 cały czas, odpychamy ich, odpychamy, żeby Pyk, polecieć w ten sposób. No i do widzenia, proszę pana. Tutaj patyczkiem go, patyczkiem posmyraj. Bardzo ładnie, łuczniczka, podstawowa jednostka. Tam coś leciało, nie jestem pewien co. O kurde, jest, wyszedł. Dobra, strzelamy kulą, żeby go tu łatwiej rozwalić. To i to w takim razie. Tu łuczniczka, podstawowa jednostka. Bardzo ładnie się tłuką, ale nasz wygrał. Zdecydowanie był w stanie zwyciężyć. Proszę bardzo, ulepszamy się i bijcie w tą jego bazę. Będzie to, myślę, bardzo, bardzo łatwe. Proszę bardzo, kolejna łuczniczka, kolejny rycerz. No i nie jesteście w stanie nic zrobić, bo kula leci. Zbieram jeszcze Banshee i zbieram jeszcze pieniądze. <laughs> Haha, proszę bardzo. Nice, udało się. Więc jest i skrzynka odblokowana. Undead Chest. Dostaliśmy jego. To co prawda to raczej nie starczy na ulepszenie go, szczerze mówiąc. Tutaj na rycerza nam nawet jeszcze brakuje. Banshee mamy do odblokowania. Poproszę bardzo serdecznie Banshee. Banshee nie będziemy na razie ulepszyć bez sensu. Tego bym chciał bardzo ulepszyć, ale no... Ciężko będzie raczej karty na niego dostać. Zobaczmy, co jeszcze więcej możemy tu zrobić. Mamy 4 etapy, jeszcze 5 etapów tak naprawdę. Dobra, to zrobimy, tu mamy wszystko maksymalnie, tu i jeszcze potem te etapy i możemy znowu odebrać nagrody. Ale to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Zapraszam na Enebę, gdzie możecie kupić bardzo fajne i tanie gierki. Są różnego rodzaju promocje, nawet w tym momencie, bo tak naprawdę trwają cały czas, więc możecie oszczędzić bardzo dużo i w cenie jednej gry możecie kupić często 3. Zapraszam, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. No i cześć!